Uderz w stół, a nożyce się odezwą. Mój ostatni film o rekinie biznesu Donaldzie przyniósł nie lada emocji i wywołał dość dużą dyskusję. Większość tej dyskusji jednak w prywatnych wiadomościach i do tego chciałbym się właśnie odnieść. Nie będę mówił kto, bo to jednak były prywatne wiadomości, ale sens był jednak mniej więcej taki. Szamanie, jak śmiesz, jak śmiesz taką propagandę pierdzielić. Doucz się tłuku, a później mów dalej. No i ogólnie chodzi o to, że uśmiechniętej Polsce nie spodobało się to, że powiedziałem, że to wszystko wina Donalda. A to przecież wina PiSu. Droga uśmiechnięta Polsko. Jednakowoż na negocjacje nie pojechał przedstawiciel PiSu, a przedstawiciel uśmiechniętych Polaków. To on zarzekał się, że w Unii Europejskiej nikt go nie ogra. W miesiąc czasu potrafił odblokować pieniądze z KPO, bo przecież przywrócił praworządność w naszym kraju. To jego charty, jak i on sam mówili, że w 3 miesiące, w 3 miesiące naprawią to, co spieprzył PiS. A ten mój film pokazuje tylko i wyłącznie, jak wielkim jest graczem, jak bardzo go szanują, jak wiele może. Przecież mógł ruszyć swoje kontakty. Mógł wywalczyć dla nas jednak więcej. Pokazać, że może więcej niż PiS. Nie zrobił jednak nic. A teraz odpowiem tak bardzo prywatnie tym wszystkim serduszkowcom. Każdą informację sprawdzam, każdą informację weryfikuję. Jednak żeby się przypieprzyć do filmu, trzeba go najpierw zrozumieć. I ja wiem, że to, co mówię ja i mi podobni, jest solą w waszych oczach. I nie trzeba, moi drodzy, słuchać mojej propagandy. Można dalej jechać prawdomówny TVN. Pozdrawiam.